Tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż.
Panie starosto, panie prezydencie, panie przewodniczący, drodzy zebrani, przede wszystkim drodzy kombatanci walki o wolną Polskę z lat roku siedemdziesiątego, ale przede wszystkim osiemdziesiątego pierwszego, tych, którzy zakładali Solidarność, którzy strajkowali w lipcu osiemdziesiątego roku i potem w sierpniu. Tczew był jednym z tych miast, gdzie strajki były jako pierwsze w Polsce, właśnie w lipcu, oprócz tych południowych. Walczyliście o wolną Polskę i można powiedzieć, że koło gdzieś tam się historii toczy. Niektórzy mówią, że znowuż jesteśmy na zakręcie, który każe walczyć nam o, o wolną, jeszcze wolną, ale z wolnością gospodarczą się jest gorzej, wolnością słowa jest gorzej. Ja przede wszystkim chciałbym nawiązać do tych, do tej symboliki tego pomnika, gdzie mamy daty zrywów naszych, tych dwudziestowiecznych, po drugiej wojnie światowej od pięćdziesiątego szóstego do siedemdziesiątego szóstego i potem te osiemdziesiąty i to, co się stało właśnie w tą noc trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego, gdzie mamy tą datę za kratami. Rzeczywiście wielu Polaków i wy, którzy tu jesteście też, wielu z was wówczas utraciło wolność. Najpierw jako internowani, potem również aresztowani, skazani na wyroki, niektórzy wieloletnie, niektórzy wyemigrowali. Nie ma ich tu z nami. Jak wcześniej tu kolega Marian mówił, to grono się zmniejsza, no czas jest nieubłagany, życie biegnie.
Mam nadzieję, że zdaje się, że była taka zapowiedź ze strony pana prezydenta, że mogą to być uroczystości miejskie i chciałbym, żeby tak było, żeby tu była młodzież. Są tu trzydziesto-czterdziestolatkowie i to jest też nadzieja na to, że ta pamięć pozostanie nie tylko w pomnikach, które mogą setki czy tysiące lat stać, ale również w pokoleniach młodych, którzy tą pamięć przenoszą na kolejne pokolenia, bo jeżeli tej pamięci ludzkiej nie będzie, to ta z pomników nie wystarczy. A ta pamięć musi być nie tylko przekazywana z pokolenia na pokolenie w rodzinach, ale również w szkole. Szkoła też jest zobowiązana do tej naszej pamięci, do naszej historii, której możemy być dumni. Nie tylko na tle Europy, ale również świata. Byliśmy tymi, którzy pierwsi stanęli naprzeciwko całego systemu komunistycznego. Potem trochę to zostało zakłamane, że tylko mur berliński był najważniejszy. No gdyby nie ten opór w Polsce, muru berlińskiego by nie było. Gdyby nie Jan Paweł drugi i prezydent Reagan, muru berlińskiego i upadku tego muru też by nie było. I o tym też nie tylko w Polsce, ale również Europa czy świat powinien pamiętać. Że nie musimy się wstydzić naszej historii. Ten karnawał osiemdziesiątego roku był ewenementem na skalę światową. Nikt wcześniej, chyba w Indiach może porównywalny ruch był, ale o ileś większy naród do, tej, do tego festiwalu Solidarności. Byliśmy wtedy dumni z tego, że dziesięć milionów Polaków nagle potrafiło powiedzieć, że nie zgadza się z tym systemem. I on został zniszczony przez Polaków, przez armię. Pamiętamy tę armia walczy z narodem. Właściwie wojna polsko-polska już wtedy się zaczęła. Dobrze, żeby jak najszybciej się skończyła. Dziękując organizatorom, chciałbym życzyć, żebyśmy mogli w tym gronie spotykać się jeszcze wielokrotnie i z podniesioną głową patrzeć na i przeszłość, i przyszłość Polski. Bo jesteśmy wielkim i dumnym narodem i możemy robić projekty na skalę europejską, nie tylko takie, które ktoś mówi, że to jest megalomania. Mamy prawo robić projekty największe w Europie, a dlaczego nie? Potrafimy to zrobić, pokazywaliśmy to w historii wielokrotnie i myślę, że będziemy mieli jeszcze okazję to pokazywać. Cześć i chwała bohaterom, tym, którzy żyją i którzy odeszli.
Łóżko w szerokim wiwaku, a nad rzeką unosi się mgła.
Dziękujemy bardzo.
Po Szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr w oddali gdzieś gra. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr w oddali gdzieś gra. Jeszcze tylko gdzieś bardzo daleko pięć szrapneli unosi się wzwyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Pod tym krzyżem, pod drzewem spalonym, śnią żołnierze o Polsce swój sen. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny się przyśnił jak ten. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny się przyśnił jak ten. Aby widzieć, padając w ataku, Polskę wolną i czystą jak łza. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr w oddali gdzieś gra. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko wiatr w oddali gdzieś gra.